To są Bunio i Kwaku. Trochę dziwni, ale mili i zabawni. Heja, piątka strzała! Dobra zabawa to poważna sprawa. Na koń! Przygoda czeka! Iha! Hui! Ha, ha! Owieczki Bo policzone powinny być trzy. Czołem, bracie, jestem szeryf Chudy. Wiesz, <laughs> jestem tylko jedną z wielu zabawek. <laughs> Haha, dzięki, dbam o formę. <laughs> O, Sztuciek! Gdzie Sztuciek? Muszę go znaleźć. Zastępco, za mną, na ratunek zabawkom. Jak dobrze zobaczyć znów Bo. Stęskniłem się za nią. Operacja Sznurek. Nerwy napięte jak postronki, ale damy radę. Szeryf Chudy rusza z pomocą! Chcesz być moim zastępcą? Świetnie! Będziesz bomba!